sześćdziesiąt metrów, tak?
No. Strasznie ciasno w tym koszu. Normalnie czuję, jak dupką zahaczamy o ten kosz. Czym wyżej, tym gorsze są drabinki. Ale nie jest źle. czterdzieści metrów. Cały może mieć pięćdziesiąt parę. Ale teraz już idziemy pionowo. Wcześniej szliśmy na leżąco. pięćdziesiąt metrów. Im wyżej, tym bardziej wieje. Tam ktoś idzie. Kurwa mać. Przepraszam. Mamy to. Teraz sobie ukucnij. Będziesz mniej widoczny. Moi drodzy, sześćdziesiąt metrów. O kurde, ale jazda.
No.
Teraz nam skacz. Rozcięło być jak marzenie. I pomyśleć, że pode mną jest przepaść. Na sześćdziesiąt metrów w dół. Igor sobie robi sesję zdjęciową, żeby tylko mu telefon nie wydupcył się. Tam nasze auto. Tam jakiś gościu sobie idzie, o którym wcześniej mówiłem. Może się normalnie w głowie zakręcić od tego chodzenia w kółko. Ludzie kochani, jak tu jest pięknie, jak się fajnie na te drzewa patrzy, to nie macie pojęcia. No i są tutaj warunki do spania, żeby tutaj hamak powiesić i całą noc spać, pod warunkiem, żeby deszcz nie padał. O kurde. Ej! Tam kolejne dwie osoby idą. Ale to chyba ziomki nasze, nie? A jak na razie nie patrzą na górę, nie? Podziwiają, że ta koparka tak stoi, porzucona, zniszczona.
Co, chcesz mi trochę zdjęć?
Mhm. Jedziemy tutaj od trzydziestu jeden minut i pora na zejście.
Tak. Dokładnie tak.
Wiem, że tego na filmie nie widać, ale to jest taka dziura, że ja bym nie chciał tam wpaść.
No, dokładnie.
Jeszcze chwila. Czy nie ma nikogo? No chyba nie. Turururu. Strasznie ciasno te drabinki tu są. Mogły być trochę dalej. Na razie na dole nie ma nikogo. czterdzieści metrów zostało. Jakby co, to sorry, że z ręki nagrywam, ale zapomniałem jednego mocowania, tego co do głowy się przyczepiam. No i jest jak jest. Jest dobrze, nie? Jakaś tam dokumentacja będzie. Z plecakiem to byłaby to masakra wchodzić. Igor jest w połowie drogi dopiero. Sobie wejdziemy na chwilę do chłodni. Zero metrów. Dziękuję bardzo, że byliście z nami tam na samej górze. Pozdrawiamy wszystkich. Igor już kończy, więc do następnego.